Dawno cię nie widziałam. Cieszę się, że wracasz. Przechodzenie do schematu historii.
Odłóż karabin i się odwróć, mówię po raz ostatni!
Przysłało mnie Cyberlife, jesteśmy po jednej stronie. Mogę zastrzelić przywódcę defektów i zdusić bunt, ale musi mi pan pozwolić.
Odłóż karabin i odwróć się! Z rękami wysoko w powietrzu. Znam cię. Jesteś Connor. Android z tamtej akcji na tarasie. Czułem, że się spotkamy. Mam rozkaz aresztować wszystkie androidy, jakie napotkam. Dlatego pójdziesz ze mną.
Pan nic nie rozumie. Moja misja jest zbyt ważna, by się pan wtrącał.
Powinien był pan mnie posłuchać.
Sytuacja w Detroit eskalowała i miasto jest na krawędzi wojny domowej. Siły zbrojne przygotowują się do stłumienia rebelii.
Wygląda na to, że kierują się w stronę obozów, gdzie androidy czekają na unicestwienie. Żołnierze zajęli pozycję dookoła obozu Hart Plaza. Władze w każdej chwili spodziewają się poważnej konfrontacji ze zbuntowanymi androidami.
Wolność albo śmierć. Do ataku!
Przegrupowali się. Mają przewagę liczebną i lepsze uzbrojenie.
Musimy jak najszybciej ich przycisnąć. To jedyna szansa.
Uważaj, Markus, potrzebujemy cię.
Ognia! Osłaniać mnie!
Nie chcę umierać, Markus. Nie chcę umierać.
Zostań tu. Nie wychodź, póki nie skończymy, okej? Ognia!
Tylu naszych zginęło. Żeby dotrzeć do obozu, musimy działać szybciej!
Ognia! Ognia!
Nie trzeba było mnie ratować. Poświęciłeś tylu innych, żebym ja przeżył.
Na pozycji! Na mój sygnał! Chodźcie za mną!
Stoimy w miejscu! Ten cholerny karabin kosi wszystko, co się porusza!
Na pozycji! Na mój sygnał! Nie strzel! Za Jericho!
Za wolność!
Długo musiałem cię szukać, Markus.
No już, właź, ruchy.
Kara. Kara, proszę, uratuj mnie.
Teraz przenosimy się do Detroit, by sprawdzić, jak przebiega konflikt. Joss?
Tak, Michael. Przed chwilą dostaliśmy potwierdzenie, że walka w Detroit właśnie dobiegła końca, a teren wokół obozu Hart Plaza jest już zabezpieczony. W tej chwili widzimy, jak żołnierze przeczesują miasto i neutralizują ostatnie uciekające defekty.
Na ulicach Detroit wreszcie przywrócono ład i porządek.
Przerażające wydarzenia minionych godzin zwyczajnie zaszokowały wszystkich.